Hallo zusammen, liebe Freunde und moin aus Hamburg. Cześć, dzień dobry, drodzy przyjaciele. Witam i pozdrawiam serdecznie z Hamburga. Heute ist Mittwoch, der zehnte Mai. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und das Abonnieren. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy i komentujemy prasę niemiecką. Przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Dzięki Wam serdeczne za obecność na tym kanale oraz za Wasze subskrypcje. Hauptthemen für heute sind, głównymi tematami na dziś są Reisebusunfall auf der A zwölf, wypadek autokaru na autostradzie A dwanaście, mögliche Kontrollen an allen deutschen Grenzen, możliwe kontrole na wszystkich niemieckich granicach und wir legen los. Zusammenstoß mit Tanklastwagen, zweiundfünfzig Verletzte bei Reisebusunfall auf A zwölf. Nach ersten Erkenntnissen waren neben dem Bus zwei L K W in den Crash verwickelt. Zderzenie z cysterną, pięćdziesiąt dwie osoby ranne w wypadku autokaru na autostradzie A dwanaście. Według wstępnych ustaleń oprócz autobusu w wypadku brały udział dwie ciężarówki. Wir wissen, es handelt sich hier um einen polnischen Reisebus. Wiemy o tym, że chodzi tutaj o polski autobus. Dobrze, że wszystko skończyło się tak, jak się skończyło. Der Spiegel und der einsame Panzer auf dem Roten Platz am Tag des Sieges. Spiegel pisze o samotnym czołgu na Placu Czerwonym podczas Dnia Zwycięstwa w Rosji. Zostawmy to bez komentarza. Aber apropos Panzer, Lindner zweifelt an Pistorius Panzerplänen. Minister Lindner wątpi w plany ministra e, obrony narodowej Pistoriusa dotyczące właśnie czołgów. Verteidigungsminister will fünfzig neue Modelle des pannengeplagten Schutzpanzers Puma ordnen. Finanzminister sieht das kritisch. Minister Lindner, obrony narodowej minister, chce zamówić pięćdziesiąt nowych modeli nękanego, jakby nie było awariami, bojowego wozu piechoty Puma. Minister finansów bardzo to krytykuje. Teraz a propos, uwaga, czołgów. Medienberichten zufolge Rheinmetall steigt offenbar ins Wärmepumpengeschäft ein. Według doniesień medialnych firma Rheinmetall, czyli firma produkująca czołgi, wchodzi w biznes pomp ciepła. Nie wiem teraz, czy niemieckie czołgi będą jak pompy ciepła, czy pompy ciepła będą jak niemieckie czołgi, to się jeszcze okaże. A propos Heizung, i teraz uwaga, a propos ogrzewania. Furcht vor Heizungsnovelle, Industrie meldet Ansturm auf Öl- und Gasheizungen. Strach przed zmianą ogrzewania. Raporty branżowe gwałtownie e, pokazują gwałtowny wzrost sprzedaży systemów ogrzewania olejem i gazem. Słuchajcie, e, już Wam cytuję. Im ersten Quartal stiegen die Verkäufe um achtunddreißig Prozent. W pierwszym kwartale tego roku sprzedaż takich systemów ogrzewania wzrosła o trzydzieści osiem procent, czyli można powiedzieć, że politycy po raz kolejny osiągnęli zupełnie coś przeciwnego niż chcieli osiągnąć. Komentujcie i piszcie. Chinas Außenminister Qin bei Baerbock, sie streiten weiter, aber immerhin wird noch, äh, immer noch geredet, äh, kommentiert die Presse. E, słuchajcie, minister spraw zagranicznych Chin był u pani Baerbock, e, znowuż się kłócili, ale prasa komentuje, że no, najważniejsze, że cały czas rozmawiają. Und apropos China, Trotz großer Fabrikneubauten chinesische Investitionen in Europa fallen auf den tiefsten Stand seit zweitausenddreizehn. Pomimo budowy dużych nowych fabryk, chińskie inwestycje w Europie spadły do najniższego poziomu od roku dwa tysiące trzynastego. Kanzler Scholz und Rede im E U-Parlament zu Migration. Scholz will Asylverfahren an den Grenzen. Kanclerz Scholz i jego przemówienie w Parlamencie Europejskim na temat migracji wczoraj. Scholz chce procedur azylowych na granicach. Słuchajcie, chodzi o granice Unii Europejskiej oczywiście. Und dann weiter haben wir knallhart Plan äh, der Bundesregierung, Kontrollen an allen deutschen Grenzen, die Bild-Zeitung. A Gazeta Bild pisze tutaj o twardym planie rządu niemieckiego, który chce kontroli na wszystkich niemieckich granicach. Streit zwischen Dresden und Prag, apropos Kontrollen an, der, an den Grenzen. Tschechien-Premier wettert gegen Grenzkontrollen. I już mamy spór pomiędzy Dreznem i Pragą. Tutaj czeski premier sprzeciwia się kontrolom granicznym. Die Zahl der illegalen Migranten ist nicht so hoch, sagt äh, der tschechische Premier. E, premier Czech mówi o tym, że liczba nielegalnych migrantów nie jest tak wysoka, jak podają to Niemcy i tak dalej. Die Bild-Zeitung sagt überfällige Abkehr vom Merkel-Prinzip, spóźnione odejście od zasady e, byłej kanclerz Merkel, komentuje te wszystkie plany dotyczące szczytu e, uchodźców, na temat uchodźców, e, tak komentuje to gazeta Bild. Und zum Thema Flüchtlingsgipfel im Kanzleramt i na temat tego szczytu e, u kanclerza zapraszam Was teraz na materiał Tagesschau.
Flüchtlingsgipfel im Kanzleramt. Bund und Länder kommen zu einem Sondertreffen zusammen, um über die Asyl- und Migrationspolitik zu beraten. Forderungen nach mehr Geld für die Kommunen für die Unterbringung der Flüchtlinge hat Bundeskanzler Scholz bereits zurückgewiesen.
Die Bild-Zeitung und Grünen Angst vor Wahlklatsche in Bremen, muss Graichen jetzt doch gehen. Partia Zielonych obawia się e, przegranej w wyborach w Bremie. E, Gazeta Bild pyta, czy pan Graichen będzie musiał teraz odejść. Pan Graichen będzie dzisiaj odpowiadał przed tak zwanym Wirtschaftsausschuss i tam będzie tłumaczył, jak to doszło do jego zatrudnienia oraz e, rodziny i tak dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bildungsexperten schlagen Alarm. Schulen gefährden unseren Wohlstand. Mehr als zwei Komma fünf Millionen ohne Berufsabschluss. Eksperci biją na alarm, szkoły zagrażają naszemu dobrobytowi. Mamy ponad dwa i pół miliona dzieci kończących, czy młodzieży kończących szkołę bez kwalifikacji zawodowych. A propos kwalifikacje, a propos szkoły, słuchajcie, der Name ist ein Hilferuf, Familie nennt ihr Baby Karl Lauterbach. To imię jest wołaniem o pomoc. Rodzina nazwała swoje dziecko Karl Lauterbach. O co chodzi? Sie wollen damit eine Nachricht an Bundesminister Lauterbach senden. Als Großfamilie mussten sie am eigenen Leib erfahren, wie schwer es sein kann, sich mit vielen Kindern selbstständig zu machen. Ta rodzina nazwała to dziecko swoje Karl Lauterbach. Jest to też wiadomość w kierunku pana ministra zdrowia. Rodzina chce pokazać Jak trudno jest rodzinie wielopokoleniowej być na włas-, pracować na własny rachunek i coś dla siebie zbudować. Ja jestem bardzo ciekawy, jak historia młodego, małego Karla Lauterbacha dalej się potoczy i czy pan minister na to jakoś zareaguje. Deutsche Sparer haben insgesamt fast zwei Komma sieben Billionen Euro auf ihren Banken an Einlagen, die höchsten Einlagen in der Eurozone. Niemieccy, Niemcy oszczędzają. W chwili obecnej dwa przecinek siedem biliona euro depozytów w bankach, jest to największa suma w strefie euro. Das macht dann pro Kopf etwa einunddreißigtausend Euro. Przeliczając to na głowę, to jest około trzydzieści jeden tysięcy euro, które każdy z nas powinien mieć na swoim depozycie bankowym. Gdzie są moje pieniądze, się pytam. Gut, ein Liter Super in Deutschland kostet ein Euro achtzig Cent und Diesel hingegen etwa ein Euro neunundfünfzig Cent. Jeszcze na koniec Wam podaję tutaj Clever Tanken, najnowsze doniesienia dotyczące cen. Diesel tani dosyć, jeden pięćdziesiąt dziewięć, a litr Super E dziesięć kosztuje jeden osiemdziesiąt około. Piszcie, komentujcie, jestem ciekawy Waszych wiadomości oraz komentarzy. Jak zwykle, das war's für heute. Ich wünsche euch einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.